Witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy w nowej grze. Nazwa gry to jest Urbanmove MPK Krynice. Chyba, z tego co zapamiętałem. Dzisiaj jedziemy linia 10. Nie wiem jeszcze w jakim kierunku, bo niestety nie wyświetla się na wyświetlaczu. Ponieważ owner mi powiedział, że nie działają jeszcze. W każdym bądź razie zapraszam was do oglądania. No i generalnie bardzo, bardzo dobrze jest ta gra dopracowana. Jest świetna. Mógłbym w tą grę grać godzinami, szczerze mówiąc. Widać, że się jeszcze rozwija, bo mi owner powiedział, że jest tylko jedna linia, właśnie tą, którą teraz jedziemy, czyli linia 10. Potem możliwe, że będzie więcej. Ale dosłownie ta gra jest przepiękna. Dużo bloków, bardzo dużo zieleni, piękne autobusy. Cudo. Myślę, że projekt nawet od Chojnic lepszy. O kurde, nie. Zapomniałem brzęczyk do drzwi kliknąć. Nieważne, idziemy dalej.
To widzę, że reklama Biedronki. Ja do Biedronki nie jeżdżę, bo obecnie nie jestem w Polsce. O, a co to się stało? Będę musiał ten błąd zaraz zgłosić. O, ale to już jest koniec linii. Dosyć, dosyć szybko było. Albo ja szybko jechałem po prostu. Drodzy widzowie, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.